Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Basztag i dzisiaj jesteśmy chyba w bestsellerze y, gry dewelopera Electronic Arts, y, a mianowicie w grze Battlefield cztery, bardzo znanej na mm, świecie. Tak, na świecie, bo to jest y, naprawdę bardzo, bardzo udana gra. Y, jeszcze sekundeczkę tylko, mm, jeszcze dźwięk ściszę, byście nie mieli za głośno. Zaraz spadniemy. Dobra. Y, jak co, tak, y, jesteśmy w grze Electronic Arts Battlefield cztery, która jest naprawdę bardzo popularna na świecie, jest bestsellerem tej y, firmy. Y, uważam, że gra jest nawet bardziej udana y, od następcy, czyli od y, gry, która będzie miała w lecie swoją premierę, czyli od gry Battlefield Hardline, która, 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 która będzie, yy, która będzie, jej fabuła będzie się opierała na, yy, na walce yy, policji z antyterroryzmem. Yy, mi się to niespecjalnie podoba, yy, ale to już jest yy, wyłącznie rola gustu. Mi osobiście bardzo się podoba ta gra. Uważam, że bardzo ją dopracowali. Kupiłem ją stosunkowo niedawno, bo gdzieś z tydzień temu, więc to będzie... Oj. Więc to będzie bardzo, bardzo niedawno. To to już chyba powiedziałam o grze. Teraz skupmy się na, rozgrzyw- na rozgrzywce. Jestem na mapie mm, Jedwabny Szlak, która, powiem szczerze, bardzo, ale to bardzo mnie urzekła. Dlaczego? Może właśnie dlatego przez te górki z piaskowca, które możemy zaobserwować, które możemy zaobserwować w Saharze? Chyba. A stało się tak, że te górki tak powstały chyba za sprawą wody, która wypłukiwała z czasem, która wypłukiwała z czasem yy, yy, piaskowiec, który tam się osadził. Piaskowiec jest chyba osadowy z piasku, ale nie jestem pewien. Dobra, tutaj widzimy, jest, jedzie nam jakiś pojazd. Nasz czy nie nasz? Nasz. Trochę chyba jeszcze za głośno. Pójdę i ściszę. Jeszcze chwileczkę.
Opcje. Gram technikiem. Gram technikiem jakoś w tej grze bardzo mi się spodobała klasa technik, która jest tutaj tak naprawdę uniwersalna. Taką klasą w Battlefieldzie trzecim był szturmowiec, w którym było wszystko. W którym było wszystko. A tutaj jest technik. Są karabiny, są karabinki, są ładunki, granatniki, więc według mnie jest wszystko. Bardzo mi się spodobała to, jak w tej grze, jak w tej grze jest, jak w tej grze jest zrobiony jakby rozkład broni i to, w jaki sposób one są pokazane. Jest to zupełnie, zupełnie inne niż w poprzednim Battlefieldzie. Oj, czołg jedzie, czołg jedzie, nie, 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 nie! O, niestety. Mam chyba kamuflaż pustynny na broni i na, i na stroi, stroju kostiumie. Obecnie będę się kierować na punkt A. To jest chyba jakiś dobry pomysł. No. Coś z prawej, co jest z prawej. Jesteśmy przy F, czyli daleko. Tutaj próbowali atakować, ale właśnie zabiliśmy ich. U, słabiutko. Co jest tam z tej strony? Zaraz coś popatrzymy, pewnie się wychyli. O, robaczek. Hmm. Czy ja teraz gram na hardkorze? Muszę zobaczyć. Może jeszcze coś powiem o trybach gry. Bardzo mi się spodobał tryb gry, który się nazywa Bitwa Powietrzna. On już był w... On już był w trybie... On już był w trybie... On już był w wersji Battlefielda trzeciego, ale tutaj bardziej go według mnie dopracowali. Jest tryb jeszcze dominacji, o, który też mi się bardzo podoba, aczkolwiek jest bardzo podobny do trybu podboju. I bardzo mi się podoba to, jak zrobili, jak zrobili zmianę warunków pogodowych, które naprawdę na prawie, prawie każdej mapie się zmieniają. Na przykład bardzo dopracowana jest mapa Sztorm na Paracelach, w, na, na którą też długo, długo pracowali.
Dopracowana jest też mapa, która się nazywa... Ona się nazywa Strefa Powodziowa, tak. I jak sama nazwa wskazuje, jest powódź i woda z czasem narasta. Tam widzimy z lewej, na klifie, na skarpie, nie wiem jak to nazwać. Czołg był, ale już go nie ma. Dobra, teraz pójdziemy sobie troszeczkę w lewo. Pójdziemy sobie troszeczkę w lewo. Na G tym razem, na G. Chwileczkę. Tam widziałem, był znacznik. Hmm. Dobra. Co jest? Przecież w niego strzelam! O, dobra, z tyłu, z tyłu, z tyłu. Walnij. Dobra. Jest. Boże, dobra, z tyłu motor, z tyłu motor, z tyłu motor. Gdzie jest? Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę. O! Samolot. Dobra, chyba go zabił. Do, tam już nasi przejmują G. Jedziemy na G. Może się przesiądę. Fajne jest to, że wytrzymałość pojazdów jest większa. I dodali... I dodali... Yy, I dodali to, że można naprawdę, można yy, już jak ma się mniej niż trzydzieści pięć procent życia, jeszcze można przeżyć. Yy, co nie było yy, już takie fajne w Battlefieldzie trzecim, gdzie jak nie miało się palnika, no to już yy, jak nie wysiądziesz, niechybna śmierć. Yy, Właśnie w tym Battlefieldzie to jest bardzo fajne, aczkolwiek jak się lata, sprawia troszeczkę trudności z, z zniszczeniem, zniszczeniem, zniszczeniem yy, śmi, nie, śmigłowca, tylko ze zniszczeniem konkurującego yy, odrzutowca. Ale potem z działka, jak ma się powyżej dwudziestu milimetrów kaliber, już można spokojnie, spokojnie strzelać. Ale skupmy się na rozgrzewce. Na rozgrywce. Jakie mam maskowanie? Maskowanie mam pustynne, jak widać. Brakuje mi tego, że nie można, mm, że nie można yy, jakby zrobić widoku z trzeciej osoby na postać. Chwileczkę sobie tutaj poobserwujemy. Mam nadzieję, że nikt nas nie zabije. Dobra, odsunę się. Wezmę. Nie wezmę. Uh, dół, dół, dół.
I teraz módlmy się, żeby nas nie wyczuł. Do góry! Szybko! O! Cholera. Dobra, poleciał. Pójdziemy na G. Ja tam widziałem postać. Chociaż chcę wziąć łyk herbaty. Zaraz weźmiemy. Dobra. Postoję sobie chwileczkę. Dobra. Łyk herbaty na wzrost klaty. Jak to mawiał pewien youtuber. Szczerze pozdrawiam. Dobra. Czy on tu jest? Wsiądę do transportera piechoty opancerzonego, który mi ułatwi. To jest ten drugi. To jest ten drugi. Aha, dobra. Chwila. Czy tutaj tego gościa na pewno nie ma? Co to? A, z góry! Mamy na pewno większą szansę przeżyć, jak będziemy w tym. Pomimo tego, że cholera. Oj, słabo, słabo to widzę. Jestem na dwudziestym miejscu. Więc nie jest tak źle, tysiąc pięćset punktów. Ostatnio mam, ponoszę dużo śmierci, ale naprawdę dużo punktów jest z podboju, bardzo dużo. Tutaj zawsze wiecznie przy punkcie D toczy się walka. Kto jest dowódcą drużyny? No niestety nie ja. Teraz mam dylemat. Wziąć wsparcie czy technika? Mm. Zwiadowca dostał C cztery, więc to też już nie jest jasne, co brać przeciwko pojazdom, ale tutaj wybiorę, tutaj wybiorę, tutaj wybiorę technika, ale wsiądę do zwiadowczego, do uzbrojonego zwiadowczego helikoptera, bo to jeszcze nie jest ten bojowy. Podobają mi się bardzo wygląd broni w tym, w tej wersji. W poprzedniej były mm, takie bardziej smukłe, nie było takich ostrych kątów, a tutaj jest wręcz, wręcz przeciwnie. Wszystko jest bardzo kanciaste. Tutaj spróbujemy ich ostrzelać. A to dziwne. Czemu ja im nie zadaję obrażeń? Shit. Uuu. Góra, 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 maleńki. Nie! Spokojnie, spokojnie. Szajze. Przepraszam. Dwudzieste pierwsze, dwudzieste pierwsze. Dobra, potrzebujemy jedenastu punktów.
Ciekawe, ile osób obejrzy ten film. Ciekawe. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Do zero. Uuu, słabiutko. Nie zabijam dużo osób, nie zabijam, ale mm, jak powiedział to mm, też pewien znany youtuber, a mianowicie Remigiusz, którego bardzo, bardzo szanuję. Bardzo mi się podoba to, co robię, to, co robi. Ym, powiedział, że y, on może nie gra dobrze w pewną grę, ale sprawia mu to wielki fan. I mi też sprawia to wielką przyjemność. Mm, więc będę w to grał. Mm, dopóki mi się nie znudzi, tak? Dopóki mi się nie znudzi. Dobra, jaka to jest broń? Shit. Dobra. O! Się. Się mnie zaskoczył. A... To jest właśnie ta, ta komunikacja między graczami. Chyba się naciskało się Alt, czy jakiś inny klawisz. To też jest może fajne, może nie fajne. W tym przypadku, jak nagrywam, mi bardzo utrudni. I z, i z lewej sru tu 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 tu. Rż, rżyj ołów, tak, rżyj ołów. No to jest też niefajne. Mm. To była woda. To jest niefajne, że tutaj jest coś takiego, że nie jest właśnie przesądzone tak, jak to było w poprzedniej wersji. Zarówno jak i to, że masz słabszą czy tam lepszą broń, to nie przesądza o wyniku starcia między graczami. Tak samo ilość ticketów tak bardzo nie przesądza, ponieważ zdarzały się sytuacje, że drużyna przeciwna ma czterysta ticketów, a yy, nasza miała pięćdziesiąt i wygrywaliśmy. Więc to jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo się jest mylne i nie możemy przesądzać, bo wszystko się naprawdę w tej grze może zdarzyć. Wszystko zarówno właśnie, jak mówiłem, w starciach, jak i w całych bitwach, w całych akcjach. Chyba tak to można nazwać. Gdzie on się obsadził? O, fuck!
Co tam się dzieje? Czołg na wzgórzu pewnie stoi i strzela, tak czy nie tak? Tak, z prawej widzę znacznik. Dobra, my tu chwilę jeszcze postoimy. Wyłączę na razie. A, w sumie. Będzie laser, zdążę sobie, zdążyłem, dobra. Poczekamy sekundę. Czołg jedzie z mojej prawej po ukosie. Za mną jest! O Boże, patrzyłem na minimapkę. Tak mi się y, horror mi się wyobraził, jak pomyślałem. Horror mi się wyobraził, jak pomyślałem o tym, co się stanie. Dobra, jaka jest sytuacja? tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć do y, tysiąca osiemset dziewięćdziesięciu ośmiu. Y, mamy, y, jest y, trzy do czterech. Więc tak średnio. G. A propos G. No chodź tu. Czemu ja go? Gdzie on jest? Chodź tu. Nie rozumiem, czemu ja go nie mogę? W poprzedniej wersji pamiętam spokojnie się zdejmowało takie wozy z karabinka. Co do mnie strz... Kurde, wkurzasz mnie. Sobie Ruscy rozmawiają. A, szajze. U, to nie było za przyjemne na pewno. Dla niego i dla mnie też nie było. To był pan Rosjan dwudziesty czwarty. O Boże. Bywało lepiej, bywało lepiej. Bywało lepiej. Dobra, skupmy się. Punkt, cel, punkt B. Zaraz ich weźmiemy, zakleszczymy. Czy mi się to opłaca? Iść na piechotę, taki kawał drogi. Dobra, zaryzykuję. Bardzo mi się podobają te zmiany w pogodzie. W pogodzie, jakie właśnie też zastosowali tutaj. Chyba już o tym mówiłem, ale... Tak, mówiłem o tym. Ale to jest też bardzo, bardzo urokliwe. Fajne są mm, bombardowania też, jak te syreny zaczynają wyć. Naprawdę, naprawdę to ma swój urok. O, właśnie teraz możemy to usłyszeć. No chodź tu. No. Kurde. Dobra, zobaczył mnie niestety. Z prawej czołg. Jak się oznacza? I niech jeden a z mojej... Z mojej tyłej czołg.
No nie jest dobrze, bo z mojej tyłej czołg nie jest dobrze. Widzieliście zapewne przed chwilą takie rozmycie się, nie rozmycie, tylko to jest, to się dzieje dlatego, że gorące powietrze, że gorące powietrze się rusza. Ale to też jest bardzo fajne. dwudzieste czwarte miejsce. Też tak przytulnie tam na końcu. Ciepło. Wszyscy na nas. Dobra, wsiądziemy sobie do tego i pójdziemy, jak już mówiłem, tam na B. No, jedymy. Na B to jest na pewno B. Nie podobają mi się te małe wskaźniki. One są naprawdę kłopotliwe w niektórych sytuacjach. Tak samo w niektórych sytuacjach kłopotliwe są czołgi. Ale tylko w niektórych. O shit. Nie wiem, jak trafić motor. Szwajne, szajze i fuck zarazem. Nie rozumiem, co mnie bije. Czołg mnie kurna bije! Przepraszam, że yy, się tak, można powiedzieć, wyraziłem. Przepraszam. A to zabawne. Dowódca drużyny jest na ostatnim miejscu, ale zaraz, znając życie, nie będzie na ostatnim miejscu. <clears throat> No nie jest to za fajne. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Nic mi tam nie grozi. Ja jestem mało znanym youtuberem, znaczy nikt mnie nie zna. Ale powiedzmy mało znanym. Mm. Więc ja mogę zabić dwóch ludzi w jednej rozgrywce. No. To troszeczkę sobie, prawda, pod... naprawiliśmy reputację. Dobra, pójdziemy na A. A, dym, szybko! Szybko dym! O, szajze, można powiedzieć.
Dobra. Trochę zeszło. Trochę, trochę. Dobra, czołg jedzie, czołg jedzie, co nie jest na pewno za fajne. Dobra. Jedziemy stąd, zaraz będą w nas strzelać. Też bombardowania są bardzo, bardzo, yy, bardzo uciążliwe. Przepraszam, że nic nie mówiłem, ale byłem wciągnięty grą. Dobra. Yy, tutaj próbują odbić punkt A. My tak zrobimy takie kółko, żeby poczekać, aż nam się nagromadzi ich. I zaraz będę kończył. Tak. Jeden, dwa, trzy, cztery. Super. Uzdrowiciel, kurde. Yy, dobra. Mamy A. Pójdziemy teraz na B. Takie sukcesy nam. Uuu, zawracamy, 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 zawracaj, zawracaj, zawracaj! Czołg, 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 czołg był. Ja nie mam, nie mam w ogóle pomysłu, jak go podejść. Który jestem? dwudziesty pierwszy. O, trochę nam to dało. O, jedzie motor. Czyli poczekajmy, poczekajmy chwilę. I teraz ze wszystkich dział. Oż kurde. Się wpakowałem. Go, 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 end. O, wow. Dobra, czołg nas rozwalił. Za chwilę będę kończyć. Bo już powoli, powoli. Nawet nie liczę czasu, ile to trwa. Zaraz sprawdzę. Uuu, już dobre dwadzieścia kilka minut chyba. Wejdziemy sobie. Tam jest czołg. Tam jest czołg! O kurna, tam jest czołg! O! Tam był czołg. O, możecie słyszeć stuki i szum przez chwilę. Dobra. Yy, tu sobie wsiądziemy. I tam spokojnie, spokojnie. Wystrzel dym, ty głupku. Pierdolę. Przepraszam. Mm. Mm.
No dobra. Jeszcze sobie chwileczkę pogramy. Pójdziemy sobie z buta na tam przy... A, jeszcze chyba jest gorąco, zobaczmy. Nie, z A już odjeżdżają ludzie. Idziemy z buta na A. Ile nam brakuje do A? dwieście osiemdziesiąt. Z prawej trzech. Z prawej trzech. Tego właśnie nie lubię w tej grze. Takie strasznie, strasznie nieprzewidywalne są te starcia. Strasznie nieprzewidywalne. Dobra, jeszcze raz spróbujemy się obsadzić tam. A, to się zawsze przyda. Przyda, przyda. Już czy nie? Nie, właśnie nie już. Jeszcze lepiej niż już. Teraz dopiero się zacznie. No. Stan pojazdu osiemnaście. Hmm. Mogłem jeszcze chyba strzelić. Chociaż to mogło być troszeczkę kłopotliwe. Troszeczkę. To jest też bardzo fajny motyw z tym granatnikiem na podczerwień. Chyba na podczerwień, chociaż nie jestem pewien. Uuu. Pum, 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 pum. Bardzo fajny motyw. I jeszcze sobie ostrzelamy tego pana. Nie no, to jest jakaś masakra. No dobra, i tym rosyjskim akcentem zakończę ten odcinek. Eee, subskrybujcie kanał Basztaga, czyli mój. Eee, bo to mi się w tym okresie bardzo, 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 bardzo przyda. Dawajcie łapki w górę, bo się robi cieplutko na serduszku. I po długiej przerwie, zapomniałem wam wyjaśnić dlaczego, ale po długiej przerwie yy, żegnam was. Dzięki, cześć i na razie.